Dzień dobry kochani, witam na kanale Swojskie Klimaty. Jak wiecie lub nie, jesteśmy w trakcie lęgów. Dwa pierwsze młode wykluły się bardzo dobrze. Wczoraj wykluł się, oto ta kaczuszka wczoraj się wykluła. I wszystko było w porządku, ale wieczorem reszta stada zaczęła skrzeczeć. Oj, nie wiedzieliśmy, o co chodzi, więc poszłam zobaczyć do kacznika i oto ten maluszek leżał bez sił na przy jedzeniu po prostu dla kaczuszek, której dajemy, przy miseczce. No to szybko go do domu wzięłam i razem z mężem ratowaliśmy. I jak widzicie, wszystko z nim dobrze. <laughs> Więc mój mąż wymyślił, że ogrzewanie podłogowe włączymy. I... Ale to była po prostu za mała temperatura. Więc mamy kupiony inkubator. I mój kochany mąż wpadł, żeby po prostu... Tak, tak. Żeby po prostu położyć na inkubator e, kartonik ze ściereczką i podgrzewać. Tak jak widzicie, kochani, podziałało, inkubator utrzymał temperaturę. O!
Żeby pod szafkę nie wyszedł.
I jak widzicie, nabrał sił, dostał jedzenie i picie. Wczoraj totalnie nie chciał nic robić. Więc inkubator, który kupiliśmy do jaj, uratował życie tej kaczuszce, utrzymał temperaturę, nagrzaliśmy i oto nabrał siły nasz maluszek. Ma siły na bieganie, na jedzenie, tak jak widzicie. Wczoraj był bardzo, bardzo, bardzo kiepski, ale się udało. Tak? Chcesz coś powiedzieć widzom? Chcesz powiedzieć coś widzom? Ale ty sypki jesteś, nie nadanzam. O Jany, Jany, tak. Teraz jest właśnie na podłodze. No bo tutaj w łazience mamy podłogę ogrzewaną i jest mu cieplutko w stopki. Oj, tyle chcesz widzom powiedzieć, tak? Tyle. Tak. Taka gaduła z ciebie. Więc tak udało nam się uratować kaczuszkę, małego bieguska.
Widzowie, to do was ta przemowa. Pewnie mówi tak, uratowali mnie. Tak. No.
No witajcie. Jest nasz odratowany maluszek. Udało się na szczęście, tak się baliśmy, czy przeżyje noc, ale przeżył. Je, pije. Widać go ładnie?
Mhm.
Piękny.
Y, Misiu, widziałam jajko w miejscu, gdzie on jadł.
No.
Widocznie musiał za sobą ciągnąć, wiesz?
No może. Ja przyjechałem po dwudziestej drugiej do domu i szukanie, jakby go ogrzać. No niestety. Ustawiłem na minimum piekarnik, myślałem, że tam sobie zamieszka.
Jakby to nie brzmiało, piekarnik.
No tak, no ale myślałem, że uda się tam ustawić na te trzydzieści stopni, ale niestety. On się rozgrzewał, zaraz było pięćdziesiąt, potem spadało na trzydzieści, nie dało się ustawić. Mówiłaś o podłogówce?
Tak, mówiłam.
No, ale zanim ona by się nagrzała, to też trwało. I wymyśliliśmy w końcu, że tak, na tym.
Mój prezent.
<laughs> Czego tam szukasz?
Na inkubatorze.
Że na inkubatorze będzie ciepło, bo on trzyma temperaturę jajek, bo są też w inkubatorze. No i się udało. Tam było około trzydziestu stopni w kartoniku. I tak sobie
Dostał jeść, dostał pić. Wczoraj za bardzo nie chciał, ale dzisiaj już tak. Wczoraj był półżywy, dzisiaj widzicie łobuz.
już łobuzuje. Zobaczymy, czy go matka przyjmie.
Tak, już mówiłam, czy spróbujemy go oddać i, i pilnować, tak? Bo jest już silny.
No i pokażemy resztę maluszków.
No tak, bo na kanale nie było.
No.
I dzisiaj zaniosłam mężowi, bo mąż jest w domu najbardziej ciepły i jeszcze ładnie podgrzał, nie?
Tak.
No.
Było tyle jajek, że musieliśmy kupić inkubator, bo kaczki by nie, nie ogarnęły.
Tak, do widzów idziesz? Ojeju, misiu, kontroluj to, bo... <laughs> No. Także jesteśmy bardzo szczęśliwi, bo to by było wielka strata, nie?
No.
Wczoraj się wykluł, no po prostu był słaby, a tłumaczyłam, że...
Jak już przeżył noc, to będzie żył.
Słucha mamusi. Yy, tłumaczyłam, że no mąż mi też tłumaczył, że to nie wina kaczki, misiu.
Damy mu popływać dzisiaj.
Że to nie wina kaczki, tylko kaczka no nie zaniesie sobie młodego, tak?
Wiesz?
Mhm.
Trzeba dawać pływać, bo one wtedy sobie wzmacniają te. On chce do was.
Tak.
On biegnie po te.
Już dzisiaj zjadł jajeczko, dostał żółtko, pije wodę, jak widzicie nam tu łobuzuje. Jak miałam na szlafroku, to skakał, a wczoraj no co? Najcieplej jest u mamy między piersiami, no. Grzałam jak mogłam, dopóki się nie nagrzał, tak, na inkubatorze.
Patrzcie, jak zasuwa, no.
No chodź do mamy.
Pójdziesz dziś popływać.
O, widzicie, nawet resztki nam ze stołu je.
Poznasz rodzeństwo.
Pilnuj, misiu. No mamusia pewnie pomyślała, że go straciła, nawet nie protestowała, jak brałam. O, proszę.
Bo jak mówisz, jak on był już prawie że martwy.
No, ja dotknęłam główki, na szczęście się ruszał, ale...
Jedzenia szuka, on dalej głodny.
<laughs> No i co? No i widzowie cię nie widzą. No wybaczcie, że tak z ręki nagrywamy, ale póki maluszek jest z nami, o proszę, jaki żywy, to nagrywamy. <laughs> Misiu, ogarnij sytuację.
Masz tu mały, chodź.
Jest bardzo szybki.
Tu jest jedzonko.
No je. Paneczko, przyniesiesz wody tej, bo będzie potrzebował. No pokaż widzom, jak jesz.
Wcina jajeczko na razie. Miała nam przyjść pasza, w piątek nie przyszła, musimy czekać do poniedziałku, tak.
Wiecie co, pechowe, nie?
Kwoki nie kupimy, bo dzisiaj niedziela. Musimy walczyć z tym, co mamy. Już idzie woda. Niech się napije, proszę bardzo.
Ale bryka chodzi. O, jak widzicie.
Wcina jajko.
Oj. Także myślę, że jak już ma... No wczoraj się wykluł z dwa dni, no i idziesz do mamusi, bo mamusia mówi.
Tak, dał z bańki telefon.
Jak mamusia y, mówi, no i widzicie, no radzi sobie, jest okej. Jeszcze przypilnujemy do południa, nie? Niech sobie pochodzi na tej yy, łazience na, pomóż mi, panelach podłogowych.
Tak.
Niech się podgrzeje jeszcze. No i potem dajemy mamusi, zobaczymy.
Na szczęście jest gorąco na polu, to weźmiemy go do popływania.
Tak, no musi się wyczyścić. Oj, ale tu też se popływa.
Ojej, jej, cały weszłem. Patrzcie, już pływa. <laughs> Chodź mały. Zaraz wam pokażemy pozostałe maluchy, a ty opowiedz, kochanie, jak go znalazłaś w ogóle.
Oj, przepraszam za mój wygląd. Poszłam. Słuchajcie, stado robiło wielki hałas. Ogromny, nie wiedziałam, co się dzieje. Więc poszłam sprawdzić, jak to wieczorem do kacznika i jak to wszystko tam wygląda. No i leżał na misce, którą dajemy jeść dla małych. I ledwo dychał, no pogłaskałam tylko głowę, bo wyglądał jak martwy.
Zimny był, nie?
Tak, i ruszał się, więc poszłam do domu, szybko zdjęcie do męża wysyłałam, co robimy.
Nie wiem, czy się przywitaliśmy, ale witamy na kanale Swojskie Klimaty. Bo takie są emocje, że ten film też będzie chaotyczny.
Witamy.
O, słoneczko, kochanie, zabrałeś.
No, ale jak widzicie,
Do maskotki był przytulony, nie wiem, czy ją widać.
ma się świetnie, widać, widać. Spróbuję wam pokazać jego rodzeństwo. Uciekają, no, bronią. Bronią młodych mamusi. Proszę, pierwszy kontakt z naturą, z trawką. Słyszysz tam kaczuszki, co? Słyszysz mamę?
Słysz? Mama je tam na razie i ma. Pokaż, poradzisz sobie, jak ci damy na trawce?
Pewnie.
Poradzisz! Czyli można spróbować do mamusi, tak? No chodź do słonka.
Coraz silniejszy jest.
Zobacz, jakie słonko jest. Patrzę, czy mama reaguje, ale nie, mama jest chyba tak głodna. Bo zdeptają młode. Nagrałeś? Czy dać go z powrotem? <laughs> Chodź tu jeszcze, chodź.
Taylor się patrzy.
No, myślę, że on jest Taylor, bo ona reaguje najbardziej. Co za płytko napływanie?
Ale tam ma Max, kochanie. Do mamusi idziesz?
Dołączyliśmy mamu, maluszka do mamy i już jest ze swoim rodzeństwem. Nazwaliśmy go Kobra. Z tyłu ma takie plamki, jak jest tyłem, to wygląda jak kobra. Zobaczcie. Mama przyjęła bez problemu. Już sobie są razem.